Szatan! Jak się nie śmiał z tego powodu? Jak być może niektórzy z was już się zorientowali, znajdujemy się w piekle. Więc no chcąc nie chcąc, witam wszystkich bardzo gorąco! Yeah! Na początek chciałem was powitać naszym pradawnym, antycznym, piekielnym powitaniem. Koko, koko, piekło, spoko! Tak, tak. Słyszałem, że to gdzieś wyciekło na ziemi. Chciałem zdementować pogłoski. Te starsze kobiety nie są od nas. Chociaż powinny. Dobrze. Popatrzmy na listę, kogo mi tutaj dzisiaj przysłali. O, widzę same gwiazdy. Proszę Państwa, tutaj w czwartym rzędzie siedzi pan Artur. Proszę Państwa, pan Artur zabił swoją teściową. Jest. Ale panie Arturze, mamy niespodziankę. Mamusia też u nas jest. Nawet dostaniecie wspólny pokój. Rząd dalej siedzi pan Marek. Proszę Państwa, pan Marek przez 30 lat był spawaczem w stoczni. Panie Marku, my żeśmy się tutaj wszyscy bali, że pan całą tę stocznię do domu wyniesie. Razem z morzem. Co pan tam jakiś frachtowiec montował na podwórku? Chociaż jak tak patrzę na kolor twarzy, to chyba bardziej tankowiec. O, tu w pierwszym rzędzie siedzi pani Anetka.
Naciąga, nie ma szans.
Państwa, pani Anetka notorycznie zdradzała swojego męża z szefem. To akurat nie jest nic jakiegoś tam bardzo złego. Szczególnie, że tutaj szefem jestem ja. Okej, dobrze. Kochani, aby ułatwić nasze szybkie zapoznanie, postanowiłem na początek podzielić was na kilka grup. I tak, proszę bardzo, tutaj najbardziej na lewo mordercy, szubrawcy i gwałciciele. Nie! Na prawo oszuści, krętacze, złodzieje i działacze PZPN. No i zostali mi lekarze, farmaceuci, pracownicy NFZ. Bardzo wszyscy tutaj do kotła z gorącą smołą. Będziecie tam siedzieć, aż wam pieczątki nie przybije. A nie mam pieczątki. Może trochę zejść. Kochani, aby ułatwić wam aklimatyzację w nowym miejscu, przygotowałem wam harmonogram zajęć na pierwszy tydzień tutaj. I tak w poniedziałek tortury. O. Lubisz?
Dla pań chłosta łamanie kołem i bajer full po chińsku. A my panowie cały poniedziałek będziemy się katować bimbrem. Nie! Panowie, chcę usłyszeć okrzyk. Nie! I to jest piekło. Wtorek przeżywamy wspólnie. Przeżyjemy wspólnie cud narodzin. Tak więc panie cały dzień rodzą, a panowie wiadomo pępkowe! Takie zasady. W środę, panie, no, ktoś z tymi dziećmi będzie musiał zostać podczas środowej Ligi Mistrzów! Czwartek niespodzianka. Dzień Kobiet! Cieszą się panie? Cudownie! Panie zobaczą, jak Dzień Kobiet obchodzi się w Arabii Saudyjskiej, a panowie zobaczą, jak dzieje się to w Rosji! Piątek dla panów wieczór kawalerski Belzebuba. Pewnie panowie wiedzą, że Belzebub potrafi się dość ostro bawić. Nie wiem, był któryś z panów kiedyś na jakimś wieczorze kawalerskim? Ręka w górę. Dwóch. Na tylu dwóch. Widzicie? Ludzie stamtąd nie wracają. O! Dla pań mamy wieczór panieński Halinki. Panie znają Halinkę? Pani zna? No to pani zorganizuje.
Belzebubem!
Jeżeli chodzi o niedzielę,
Wieczór Halinki będzie!
gdzie sobota, nie wiem, po kawalerskim, Bóg cię opuścił. Przepraszam.
Kurde, no nie mogę.
Jeżeli chodzi o niedzielę, to jako, że panie miały dość ciężki tydzień, to przygotowałem dla pani rozrywkę. Panie będą cały dzień oglądać żużel.
Nie, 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 nie sport.
W oczach.
Żużel. Takie małe kamyki. Panowie za to, jako że cały tydzień była niezła piwa, niezła imprezka, w niedzielę za karę nie wypijemy ani grama alkoholu. No nic, nic nie wypijemy, nic. Załatwiłem za to niezłe jaranko. Znaczy nie, jeszcze nie mam, ale koleżanka ma nam załatwić. Słuchajcie, ja słyszałem, że to jest normalnie taki towar, że z mózgu to kora odpada. Dobra, mamy z grubsza ogarnięte, słuchajcie, wiecie o co chodzi, ja teraz spadam, bo spieszę się trochę do sądu, nie? Sprawę rozwodową mam tam. No żona mnie trochę przerobiła, nie? Ja widzę, że pani się zaczynają orientować, dlaczego mają tutaj tak przerąbane, nie? Co wy myślicie, że ja się z tymi rogami urodziłem?